Siemaneczko, z tej strony MafiaSolec, a jak widzicie, dzisiaj zagramy sobie w FIFA i jest ze mną mister Adamo piętnaście.
Siemanko wszystkim.
I oczywiście ja gram swoją Borussią Dortmund, a Adam gra Manchesterem United i to będzie rewanżowy mecz, który nagrywał mister Adamo piętnaście w poprzednim odcinku, także myślę, że obejrzycie też jego odcinek, link macie w opisie, a my lecimy tutaj z rewanżykiem dzisiaj na Signal Iduna Park.
Co jest? Mi się klawisze też przestawiały. Chyba. Bo nie mogłem nic ruszyć. Trzeba jeszcze przez parę sekund nie mogłem nic zrobić. <laughs> Stałem w miejscu.
Słuchaj, nie wiem. I mamy jeden do zera w trzeciej minucie spotkania.
No właśnie.
Trzeba było...
Lubię to po prostu.
Ale już później dobrze miałeś.
Nie no, jak doszłeś do pola karnego, to coś mi się włączyło, nie wiem.
A, to coś miałeś, Adam, nie tak? No niestety, trzeba było wcześniej krzyczeć, że nie, nie alo.
Żal. No ale wiesz.
To już...
Oni chodzą, wiesz, bo to komputer i tak za nich chodzi, więc ale spoko.
No tak.
Ale tam dałem ci, dałem ci trochę, wiesz.
Może więcej... Więcej zrobili niż ty. Ha, żartuję.
No na pewno. Czekaj, poczekaj, poczekaj, ale tutaj dostałeś kosę. To była kara, to była kara za tą bramkę.
Ale już, już chodzą ci przyciski, już mnie nie oszukasz, bo ten ślizg widziałem, że był perfidnie zrobiony specjalnie.
Tak. Nie no, teraz już wszystko chodzi. Nie wiem, czemu właśnie mi... Nie wiem, nie wnikam w to.
Ja mówię, dawno nie grałem w FIFA, praktycznie dwa miesiące oczekiwałem, aż wreszcie coś zadam, uda nam się nagrać. Ole, piękne ośrodkowanie. Czekamy obydwoje jak najbardziej na FIFA szesnaście. Zobaczymy, co z tego...
No.
O, o, ale to chyba się odbiła po kimś, wiesz?
Popraj nim.
Tak, ładnie spadała.
Tak, widzisz? Pokazał się rączką.
Yy, także myślę, że na pewno...
Dobra, dziesięć minut, dziesięć minut ci oddałem, ale trzeba wracać do żywych, bo
Nie wiem, co za główka, ale naprawdę Royce, piąteczka. Yy, czekamy obydwoje na FIFA szesnaście. Jak nie wiecie, będzie w końcu zmieniony komentarz. Tak, to co najbardziej mi się podoba. Yy, będzie, mam nadzieję, że też poprawią te błędy bramkarzy.
tam będzie komentator Kasper Balcerzak i Adam Magnuszewski.
Oczywiście. A tu pięknie czekałem na nogach.
To będzie naj... najlepszy komentarz meczowy to będzie.
Kurde, powiem ci, że fajna robota by taka była.
Ja bym chętnie został komentatorem.
Ale nie, najbardziej to co bym chciał, żeby poprawione zostały błędy bramkarza.
Uuu!
Adam!
A mówię, pizgnę sobie, no.
No brawo.
A fajna taka opadająca, chyba najlepsza dla... Najgorsza dla bramkarzy, bo oni właśnie tutaj w FIFA nie, nie działają tak.
Tak. A piętnastka, piętnastka ma właśnie to do siebie, że ona takie, takie piłki właśnie, bo kilka strzeliłem takich sobie na, na karierze, czy też w Ultimate'cie. I nie powiem, piętnastka ma to do siebie, że te piłki właśnie tak latają. Jeszcze jak ktoś konkretny to kopnie. O, o, o.
Aha.
Dobra. Kurde, no tu się zamotałem samemu praktycznie. Adam tutaj mnie rozrzuca po tym boisku. A. A, tu już, tu już się nie dałem.
Ale to było najchyba... O, o, o!
Ej, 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 no kurde ty, no.
Nie było. Czyściutka piłeczka.
Frajer.
No nie, no kurde. Za bardzo przyspieszyłem.
I Aubameyang nie wykorzysta swojej prędkości, bo złe podanie dostał od Makitki. Ale tutaj będzie dobre.
Macie.
Ja nie też spalony.
Spalony.
I tutaj chyba było, była jedna z łatwiejszych bramek, bo minąć bramkarza wystarczy tylko skręcić w bok, to jest naprawdę ta FIFA pod tym względem.
<laughs> Skręcić w prawo.
Tak, w lewo czy w prawo i bramkarz po prostu od razu albo się kładzie, albo coś, coś tam. Kurde.
O ja!
A ja już myślałem, że zdążysz wstać, zabrać piłkę, a ja nie zdążę jeszcze, nie?
Co to było? Ja, no to tak, tak przeważnie. Ja, zobacz, zobacz, zobacz.
I Aubameyang. Nie wierzę!
Nie!
Nie wierzę!
Jest słupek! Tak, tak, lubię to.
Aubameyang!
Lubię to.
Kurwa mać, widziałem po ustach, jak krzyknął. Mimo że nie zna polskiego, ale wiedział, co to znaczy. O, małe lagi, lagi, sorka.
Nie mam pytań. No, trochę, trochę jebło.
Przy... Dam, damy, dajemy radę. Nie, tak to ogólnie jest bardzo dobra, płynna gra. Jak piłka se tam leci, to może być.
No, ale... No.
No ej, co to było? Co ty masz nogi, kurwa, kolizję wyłączoną, czy co?
Też się... <laughs> Collision. No nie mam pytań, no goń go.
No Aubameyang. Frajerku. Nie, gdyby nie on, to...
Ciekawe, jakbyś to miał Ciro Immobile, co nie?
Wiesz co? Nie wiem, nie wiem, naprawdę, bo, bo ja umiem już tak, tak się nauczyłem nimi grać i... Wywal, proszę. A!
Nie wiem, co to było. Plecami chyba walnął.
Jo, plec! Adam plec.
Twarde plety.
Jo.
Twarde na plety ma.
<laughs>
<laughs> Czekaj.
Powiem wam.
O, ładnie. Jak zwykle wywalczyłem piłkę głową.
Ale jak, jak nie ma co w tym sezonie narzekać Adam na Manchester United, tak samo ja nie mam co narzekać na swoją Borussię Dortmund, bo to, co naprawdę grają...
No,
O, ale piękne to było. Widziałeś, jak się od piętki specjalnie mu nabił? Nie zdążę.
bardzo blind. Oj, bardzo ładnie blind. I jeszcze Fellaini. No nie. Jebnij, proszę cię, zrób mi to. Nie, no to był Di Maria.
Zrób! Tak.
Di Maria mi nie lubi robić.
Ale nie, nie wiem, tam z dziesięć centymetrów chyba od słupka, nie?
Ale nie, ja, ja tak zawsze Di Maria strzelam.
Zobacz.
Zawsze milimetry obok słupka, no.
Dlatego go sprzedali, tak? No, <laughs> nie oszukujmy się.
No niestety, no.
Jednak Di Maria ma potencjał, ale w Manchesterze na pewno go nie wykorzystał. Może czasami.
Nie, no nie miał, nie, to nie był dla mnie cudowny dla niego sezon, tak?
Czekaj, już wykopujemy.
No cóż, niestety. Ale lubię taki właśnie mecz, bo wreszcie coś się dzieje.
Ty, wiesz co? A, wyłączyłem sobie tego, analoga. Ja tak mówię, co ja nie mogę piłki wykopać, nie?
Aha. Tu blinda zamiast Karika rzuciłem i bardzo, bardzo się z tego cieszę.
Ale to pięknie obiegał, ale no nie, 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 nie zrozumieliśmy się do końca. Rooney. Rooney w tym roku na napaści w Manchesterze.
Jo.
No i bardzo dobrze.
I Fellaini.
Tylko...
No!
Bardzo boli mnie to, że ma takie słabe...
Co? A ty, ja nie wiedziałem, gdzie jest piłka, ty.
Yy, nie wiem czemu takie słabe tempo dają mu w Fifie. Jak naprawdę on jest naprawdę szybkim piłkarzem.
Coraz bardziej mu zmniejszają, co nie?
No, siedemdziesiąt osiem tempa dla takiego zawodnika przy tylu...
siedemdziesiąt pięć chyba, albo siedemdziesiąt siedem już jest, nie wiem.
Jeszcze lepiej.
No!
Ale tak to ogólne jego statystyki są rewelacyjne. Nie powiem, ja zawsze go sobie brałem z racji tego, że był taki wolny, brałem go sobie na S P O. Tam robił idealną robotę na strzałach z daleka.
Nie, ja tak ogólnie dla mnie napaść tutaj.
No na pewno mi się, no...
Fajnie.
Ja to lubię szybkich na pewno.
No ja też, ale nie zawsze wszyscy szybkie na ten są też dobrze, co nie?
No widzisz, Aubameyang jest tylko szybki.
Może być szybkie, ale
Nie wiem, czy ma jakieś rewelacyjne strzały, no bo naprawdę, no tam siedemdziesiąt...
nie, dla mnie rewelacyjne masz właśnie.
siedemdziesiąt?
Tam, o, dawaj, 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 dawaj.
Ale to z Weidenfeller zrobił, wyczekał sobie idealnie. Wiedział, co robi, lata doświadczenia, tak. I teraz długa piła. O, aj, za długa chyba. No, ale, ale może być i tak, no nie dziwię się, opanować taką piłkę to trochę nie.
O ja, co zrobił ty? Ale po co on to rusza dla, dla mnie, tak? Jak i tak wie, że ta piłka tak poleci dziwnie.
Zobaczymy, bo w poprzednim odcinku udało mi się wykonać rzut rożny i uderzenie.
Ja.
Zastąpił bramkarza i sędzia kończy pierwszą połowę spotkania, którą można uznać za, no, za dość dobrą.
Więcej strzałów od ciebie mam, ty, zobacz.
No, aj, ale w poprzednim, zobaczcie sobie u Adama w odcinku, było chyba osiem strzałów dla Adama zero.
To cud.
Przy czym moje celne trzy, Adam zero, także...
No, to była tak pierwsza połowa.
Adam, robisz postępy, widzisz, ja grałem dobrze na wyjeździe, ty grasz dobrze na wyjeździe.
No.
A nie, ty grasz u siebie, ja u siebie tam wtedy grałem, no tak, zapomniałem.
Mhm.
Dobra, dobra.
I tak myślę sobie nad zmianą, co by tutaj siepnąć.
Myślisz? Nie, ja zostaję bez zmian, na razie wszystko jest ok. Później może jedynie wrzucimy sobie na środek pomocy Kagałę, bo mamy teraz Mkhitarjana.
Kagawę?
Kamp na razie zostanie na, na, rez-, na rezerwie, gdyby coś się któremuś tam stało. No i dobra, najgorsze teraz będzie wytrzymać pierwsze dwadzieścia sekund.
Witamy Państwa po przerwie.
No tak myślałem.
United rozpoczyna drugą
Jest!
O, zobacz, zobacz, zobacz. Aha. Teraz przydałby się kontrę Aubameyanga, bo to kontra Aubameyanga, nie całego zespołu.
Nie, on już po prostu się samota, widziałeś czterech do niego biegło, także...
O, bardzo ładnie.
No i Rooney.
Aha, fajnie.
Widziałeś to, co zrobił mój idiota?
Dalej blind. No ja, moi jaki wolny był.
Pięknie, pięknie, Hummels tam bez niczego było.
O, zobacz co zrobił, zrobił rok, nie mam pytań.
Musiał tutaj sobie Aubameyang przyjąć tą piłkę, także...
Di Maria.
No, o, jak mu podał.
To jest stuprocentowa bramka.
Uderza!
Nie ma.
No nie wierzę, lewą nogę zszedłem, ale musiałem zrobić ten zwód, bo by mnie dogonił. Kurczę, no kolejna niewykorzystana. Mój błąd, mój błąd.
Nie, Aubameyang, żeby kolejnej bramki takiej nie trafił, to żal. Aż jestem zdziwiony.
Dobra, spokojnie. On, on wiesz, on musi nie mieć stuprocentowej. On bardziej jest taki, jak z tego co wiem, to on takie jak ma cięższe sytuacje, to on wtedy trafia super bramki. Tylko nie wiem, czy ta presja, czy coś.
Aha.
Może się z tego rozwinąć.
Bez spalonego to jest? Aha.
Ja pierdzielę, zlagowało mi, rozumiesz to?
A mi tak właśnie dziwię, dziwiłem się, że to jest, wiesz, bez spalonego, ale spoko.
Nie, bez, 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 środek miałeś idealnie pusty, bo wybiegłeś środkowym, chyba wyprowadzałeś ten, piłkę.
No nie.
Di Maria.
Di Maria.
Atak Manchester United.
Ty chory pojebie.
Ja pier... Błaszczu. Zobacz. Walka i presja.
Podanie na skrzydło Błaszczykowski.
Wasze, Jezu.
No i
Gwałt zbiorowy. Dobra, leży.
Ej, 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 tam by był faul.
No e, no kurna. Podoba mi się Blind zamiast Karika, jednak bardziej mi mi się.
Marco Reus.
Bramka.
I to jest...
O Jezu.
Nie. Jednak chyba jednak głowę masz niżej niż ręce De Gea. Aha, tu mi leży, ty!
O Jezu.
Żal.
A ja, ja myślałem, że będzie spalony i tylko tak sobie uderzyłem, bo uderzyłem, nie?
No i popatrzmy, jak wznowią
Ja cię kręcę. No ale takie przypadki też się w piłce nożnej zdarzają, dlatego powinno się wybijać.
Wyczuwasz lagi jakieś? Bo ja trochę.
Tak.
Dośrodkował.
O Jezu.
O. Zobacz, ile godzinę do piłki.
Ale no przyjmował, tak?
No ale tak. O.
Co to było? Ale to jest Schmelzer, tak?
Też się dziwię.
To nie ma się co dziwić.
No i Rooney.
O kurde, o kurde. Nie wiem co jest teraz. Dobra, muszę się odebrać piłkę i się skupić, bo teraz taka jest szarpana gra.
Przejęcie, brawo.
No właśnie, ani ja nie mogę, ani ty nic nie możesz.
Dobra, mam nadzieję, że teraz... No Jezu.
Przejęcie w obronie i koniec.
Przyjęcie było dość ładne, ale to co odeg...
Walka o piłkę.
Dobre, dobre to było. Dobre to było.
Fantastycznie się urwał. Dobra okazja.
Tak, czekałem, czekałem, wiedziałem.
Nie mam pytań.
Nie ma co wychodzić właśnie bramkarzem, bo uwierzcie, bramkarz jak jest w biegu...
Ja myślałem, że się że, że ruszysz trochę, no.
Nie, właśnie bramkarz jak jest w biegu, on... O kurde, Smalling u siebie. Ale się spojrzałem. E, dobra, spokój, chcesz sobie zmianę?
Nie wyłapał piłkę z rzutu rożnego.
Poczekaj. No, zobaczymy. Wiesz, bo niekiedy są tylko takie nad, naderwanie czegoś tam.
O Bożeż ty mój, herbaty zaparzę.
Po tym zagraniu
Nie wiem, czy to nie moja wina, nie będzie... O nie, bramkarz.
Nie.
Luknę sobie, dobra?
A ja zobaczymy sobie akurat zmiany Mkhitaryan.
No nie. Żyję. Żyję, ale nie, wiesz co, i tak sobie zmiany zrobię, bo Van Persie niech mi wejdzie.
Mkhitaryan też pójdzie na zmianę. E, czekajcie, bo ja nie mogę sobie... O, dobra, poszło.
Yy, Kagawa, myślę, że no nikt lepszy tutaj nie wejdzie.
Tu.
Może Sahin za Bendera, bo bardziej mi po... O kurde, Gündogan jest dość bardziej zmęczony. Przyda mi się ktoś do dobrych podań i do trzymania środka, a Gündogan jest bardziej ofensywnym zawodnikiem niż Sahin. Więc myślę, że...
Ty, powiem ci, ciekawe. Ja zostałem na takiej zmiany. Zobaczymy. To może być bardzo interesująca zmiana.
O kurde! To naprawdę teraz mnie zaskoczyłeś tym, bo Falcao... Za... Co ty zrobiłeś? Dwóch napastników?
Trzech.
A. Adam, czyli stawia wszystko na jedną kartę? Piękne podanie do Aubameyanga.
No, ogólnie,
Ale no...
ogólnie pomocy nie mam oprócz tej yy, <laughs> skrzydł, czyli Di Maria, którego właśnie zmieniłem.
Skrzydeł.
Yy, zmieniłem.
Aha, zmieniłeś Di Marię.
Przerzuciłem właśnie na skrzydełko. O, bardzo ładnie.
Jezu.
Smalling, a niby taki chory był od razu.
Myślałem, że przejdzie.
Zagrożenie bramki.
Mogłem przerzucić.
Shinji Kagawa.
Jebany skurwy. Bardzo dobrze.
No, będzie gol!
Bardzo źle.
Ale kurde, idealna. Nie wiedziałem, właśnie myślałem, czy wbiegać, ale już za wcześnie uderzyłem strzał, miałem jeszcze... Ale ładna po ziemi, nie, fajna po ziemi.
I znów jak będzie znów jeden zero, to się załamę.
Wo, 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 wo. No to pojebany.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Pojebany pojebie ty.
Będzie bramka.
Nie ma pytań.
Wiedziałem, Kuba. Kuba, Kuba, Kuba odszedł z Borussii, Kuba strzela.
Kupa.
Dla mnie se strzela i ja Kuby nigdy bym nie sprzedał. Nie, dla mnie Kuba to taka, taka, taka ostoja drużyny, to co dla polskiej reprezentacji robi Kuba, to myślę, że tutaj też bardziej.
Ale co zrobił, jak zmieścił tutaj.
Szkoda, szkoda, że tylko tak ciągle kontuzjowany, ale dla niego bardziej się liczy gra niż pieniądze, także niech chłopak gra i się rozwija dalej.
Lubię.
Może jeszcze kiedyś powróci, bo no dla mnie w Borussii był zawsze kimś. Teraz mam nadzieję tylko, że no kiedyś mówiło się na Polsku, na Borussię Polska, praktycznie polski taki klub. Ale cię chciałem przełożyć, nie?
Van Persie.
Przez kolanko.
I w Borussii tylko został nam na razie Piszczek, który też coraz mniej gra, bo już...
Zobacz Falcao.
Fellaini.
Jest już ich trochę. No już tutaj.
Dobrze się pokazał. Zdecydował się na strzał.
Gol. Nie ma!
Nie wierzę, nie wierzę, nie, ja widzisz, ja takich sytuacji nie wykorzystuję właśnie.
Nie ma! Fart. No ale myślę, że ja też, ja też tam wtedy.
Jest, pięknie.
Aj.
Wysokie podanie do Aubameyanga.
Ja teraz mogłem to przyjmować, a nie wchodzić na główkę. Nie, bardzo piękne spotkanie, to mi się podobało.
Aj, szkoda. Mecz, kolejny mecz fajny, kurde, tylko znów nie mogę wykorzystać sytuacji, to jest najgorsze, no niestety.
No ale bardzo ładnie było.
Ona jest u ciebie dobra.
Dzięki wielkie za grę, dzięki wielkie za uwagę, do kolejnego odcineczka, trzymajcie się, cześć.
Super, dzięki. Na razie, cześć.